Długo się wstrzymywałem z nagraniem tego materiału, ponieważ nie chciałem się rzucić społeczności na pożarcie. Im więcej jednak czytam na różnych forach, tym więcej osób podziela moją opinię w kwestii najnowszego Battlefielda, czyli oczywiście Battlefield 6. Dzisiaj opowiem wam, co powstrzymuje mnie od kupienia tej gry oraz wyjątkowo mocno proszę was, abyście podzielili się swoimi odczuciami w komentarzach, abym mógł je skonfrontować z moimi. Zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, która blokuje mnie przed wydaniem pieniędzy teraz, to kwestia movementu. I wiem, że poruszanie się w taki bunny hopowy sposób jest już z nami od czasów Battlefield 4, jednakże w starszych odsłonach tej serii to zjawisko było o wiele mniej powszechne. Spędziłem naprawdę sporo czasu oglądając w internecie różne gameplaye, porównywałem sobie różne klipy z wielu odsłon tej serii i zaobserwowałem u siebie trochę większe zmęczenie w przypadku oglądania filmów z Battlefield 6. To zmęczenie wynika z przebodźcowania, co jest dla mnie trochę zadziwiające, biorąc pod uwagę fakt, że bardzo dużo czasu spędzam przecież na mapach takich jak Operacja Metro lub Operacja Blokada. Wracając jednak do poruszania się w tej grze, zdecydowana większość filmów, które widziałem, miała jedną wspólną cechę, a więc bardzo chaotyczny styl grania. Polegał on na naprzemiennym skakaniu i wślizgiwaniu się między niczego nieświadomych przeciwników i wycinaniu ich jednego po drugim. I obawiam się, że ja raczej byłbym tym zabijanym w takich filmach, ponieważ kompletnie nie odnajduję się w takim stylu grania. To też możecie wyczytać w różnych opiniach graczy, na przykład na Steamie spora część opinii porównuje najnowszego Battlefielda do Call of Duty, które przecież słynie z takiego dynamicznego charakteru rozgrywki. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeszcze tylko dopowiem w kwestii wyjaśnienia, seria Battlefield i Call of Duty były ze sobą porównywane praktycznie od zawsze. Dzisiaj jednak te porównania są najbardziej nasilone. Kwestią, która również wstrzymuje mnie przed zakupem, są mapy. To jest oczywiście kontynuacja tego tematu dużej dynamiki gry w Battlefield 6, ponieważ to ciasne przejścia w mapach są jej głównym powodem. Nawet jak jakaś mapa jest otwarta, to w swojej otwartości kryje ciasne przejścia, które i tak trzeba pokonać, a w których dzieje się kompletny chaos. Jeśli zwrócicie na to uwagę, to zauważycie, że nawet elementy na różnych lokacjach są ułożone w taki sposób, aby intensyfikować tę walkę piechoty. To są oczywiście moje luźne obserwacje, które bardzo mocno uogólniam, dlatego chętnie poznam wasze zdanie na ten temat. No i kwestia, która jest poruszana w różnych opiniach, a więc ilość graczy na tych ciasnych mapach. Według wielu osób, które negatywnie wypowiadają się na temat Battlefielda 6, za dużo jest osób na za małych mapach. Zarzucają oni DICE, że podążają za trendami, jakie narzucają obecnie wydawane produkcje, przez co zatracany jest ten battlefieldowy charakter i klimat.
Oczywiście wszystkie te czynniki można by spiąć w jeden argument, a więc opinię weteranów, czyli ludzi, którzy grali w niejedną grę z tej serii i spędzili w niej setki godzin. Mają oni w pewnej części bardzo negatywne nastawienie do najnowszej części, nazywając ją zawodem, niespełnionymi oczekiwaniami oraz skakanką i trampoliną, co oczywiście odnosi się raczej do tego movementu, o którym wspomniałem wam na początku materiału. Cena również gra tutaj sporą rolę. Nie chodzi tutaj o to, czy jest ona za duża, czy adekwatna dla tego produktu, ale 300 zł to już jest ten próg, w którym chciałbym być przekonany co do tego, że rzeczywiście chcę nowego Battlefielda 6. Od razu wam powiem, że nie wykluczam kupienia nowej odsłony z tej serii w niedalekiej przyszłości. Battlefield to jest marka, która jest mi bardzo bliska i zawsze lubiłem grać w jego wydania. Chciałem po prostu w tym materiale podzielić się z wami moimi obawami, jakie blokują ten zakup, oraz spytać się was, co uważacie o argumentach, które przytoczyłem wam w tym materiale. Zapraszam do zostawienia swojej opinii w komentarzach na dole. Chcę też zaznaczyć, że ten film nie miał na celu w żadnym wypadku dyskredytowania najnowszej odsłony tej serii. Chciałem po prostu poznać waszą opinię na tematy, które nie są tak ochoczo poruszane w przestrzeni internetowej, a przynajmniej nie przez największych Battlefieldowych twórców. Tymczasem ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie i do następnego filmu. Cześć!